Powiem wam, że Sycylia to całkiem inny kraj. Całkiem inna motoryzacja. W sumie mega dużo starych samochodów. Nowe to jest takie pojedyncze. Oczywiście Seicento, Cinquecento. Tutaj co to mamy? Fiesta. Jeszcze jakiś starszy Fiat sto dwadzieścia siedem. To już chyba jakiś rarytas. Trochę szpachlu na nim, ale to nic. Taki dziki kraj. Żyje swoim życiem. Nikt się nie przejmuje przepisami. Chyba trochę za daleko poszedłem. W sumie wczoraj tutaj jechałem i na ciągłej linii wyprzedzał mnie samochód. Za nim jechała policja. Nikt na to nie reaguje. Nikt się nie przejmuje tym, że ktoś przechodzi, że ktoś przechodzi na nie na światłach, tylko gdziekolwiek. W sumie takie życie na luzie, bez zbędnych problemów prawa, pewnie jest dużo lepsze niż, niż targanie tak jak u nas za byle gówno, za przeproszeniem. Chyba nawet bardziej niż za byle gówno. <clears throat> Przez to mamy o wiele bardziej stresujące życie. Nie, nie wspominając o tym, że, że mieliśmy partię, która w ponad dziewięćdziesięciu procentach nadążała do tego, żeby nas zmienić w dyktaturę i w dużej mierze to się udało. Ale to, to jest chyba już szczegół. Jak, jak się uda to wszystko zmienić. Normalnie tutaj uliczki strome w dół jak, jak w Ameryce. Kto nie był na Sycylii, polecam zobaczyć całkowicie coś odmiennego, odmienną kulturę, odmienne życie, odmienną motoryzację.
W sumie się mówi, że e, niektóre miasta, tak jak ktoś pisał, że Barcelona to zabetonowane miasto. Niech teraz ktoś znajdzie e, miasta, duże miasta przede wszystkim, które nie są w większości zabetonowane. Bardzo dużo tu jeździ takich, tak jak w szorcie pokazywałem, trzykołowców takich starodawnych. To jest w sumie podobne, tylko to ma normalnie już cztery koła. Nie wiem, co nawet za, za marka, z tyłu coś tam pisało, ale pomijając to, że, że Włochy są mega brudne. Piękny kraj, ale ktoś by mógł zacząć sprzątać. W sumie to już się powoli zaczyna dziać. Jak się wjeżdża od strony na przykład Francji, to można już się mega zdziwić, ponieważ jest tak czysto, że to nie przypomina Włoch, tylko jakbyśmy wjechali do innego kraju. O, co za piękność. Pozdrawiam i nie bądź chuj, subskrybuj. Zobaczysz więcej świata, więcej Europy. Pozdrawiam.